W pierwszej kolejności oddać głos panu europosłowi Łukaszowi Kohutowi.
Ale chcieliśmy też przywitać pana prezydenta Raciborza, Jacka Wojciechowica, pana senatora Henryka Siedlaczka i podziękować za przybycie. Chciałem powiedzieć, że przyjechałem tutaj do Państwa dzisiaj wyjątkowo z Warszawy, bo musiałem ze względu na media być w Warszawie i było mi bardzo miło budzić się z myślą, że wracam do siebie, że wracam do, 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 na Śląsk. Przyjechałem do Raciborza, jestem tu bardzo często. Ostatnio byłem w niedzielę na rowerze. Kocham ten region, kocham Śląsk. Jak wiecie, startuję z, z Koalicji Obywatelskiej z numeru trzy, listy Koalicji Obywatelskiej do Parlamentu Europejskiego w tych wyborach. To są, tak jak pan prezydent przed chwilą powiedział, trzecie. Rozpoczęliśmy ten maraton piętnastego października. Można powiedzieć, czego nam zazdroszczą w całej Europie, że pokonaliśmy Kohut. Pan senator Henryk Siedlaczek został senatorem w tym czasie. Później siódmego i dwudziestego pierwszego kwietnia wybory samorządowe, tak ważne dla Raciborza, dla historii Raciborza też. Duża, poważna, rozsądna zmiana mieszkańców Raciborza. Byłem tu u pana prezydenta podczas jego kampanii wyborczej, oczywiście wspierałem go na tyle, ile mogłem po Śląsku. Cieszę się bardzo, że do tej zmiany doszło. No i ten trzeci krok, czyli wybory dziewiątego czerwca do Parlamentu Europejskiego, bardzo ważne wybory dla całego regionu, dla Polski, bardzo ważne wybory dla całej Europy. Chciałbym, żeby ta współpraca instytucji europejskich z, z panem prezydentem, z samorządem tutaj terytorialnym kwitła także na linii Europarlament, Polski Parlament, bo mamy bardzo wiele ważnych spraw do załatwienia w ciągu tych pięciu lat. Ja już mówiłem na konferencji tam kilka dni temu, że dla mnie bardzo ważne jest to, żeby pieniądze z K P O były wydatkowane w sposób, mamy Śląsku, że przez te ostatnie dwa lata te pieniądze były zatorowane ze względu na to, jak wygląda w Polsce. Jak wygląda w Polsce brak praworządności, problemy po prostu z pisowską władzą, która wszystko wetuje. Chciałbym, żeby przyszła Komisja Europejska i przyszły Parlament był w stanie e, przeformatować niejako wydatki z K P O, żebyśmy mogli e, przeciągnąć to jeszcze o dwa lata, bo wiemy, że to są duże pieniądze, to jest sześć miliardów euro w skali województwa śląskiego i takie miasta jak Racibórz właśnie powinny mieć większy okres czasu na te wydatkowanie tych środków z K P O. Jednocześnie ta współpraca z kolei na linii Łukasz Kohut, Henryk Siedlaczek przebiega także sprawnie, bo byliśmy ostatnio w Senacie na tak zwanym głosowaniu języka śląskiego w zarządzie regionalnym. Pan senator Siedlaczek, znany śląski regionalista, jest moim takim, można powiedzieć, politycznym ojcem, jeśli chodzi o tą walkę, o nasze sprawy nasze, naszej kultury, tożsamości. Chciałbym obu panom oddać głos, oczywiście prosić Państwa o głos do sprawy.
Europejskim.
Proszę Państwa, no, trudno się nie podpisać pod tym wszystkim, co powiedział pan poseł. Powiem tak, wybory są niezwykle ważne, bo oczywiście y, możemy głosować na, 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 na tych ludzi, którzy są eurosceptykami, mają jakieś różnego rodzaju zastrzeżenia do działań Unii, Unii Europejskiej w takim kształcie, w jakim ona działa, ale musimy mieć świadomość, że to tak naprawdę jest głosowanie na osoby, które chcą unicestwienia Unii Europejskiej i jej rozwalenia. No zresztą już wiadomo też przy okazji, że to jest też plan y, chociażby przywódców Federacji Rosyjskiej. W związku z czym no, dzisiaj te wybory to jest tak naprawdę obrona demokracji, obrona Europy, jaką znamy. Tej Europy, która może być lepsza czy gorsza, ale jest demokratyczna i wolna. A jeżeli będziemy eksperymentować, no to za chwilę się obudzimy w Europie podzielonej, skazanej na w jakimś sensie na, na, na oddziaływanie Federacji Rosyjskiej czy, czy, czy wraz tam powiedzmy z Białorusią. To jakby jedna sprawa. Dlatego te wybory ja też się angażuję, bo uważam, że to jest niezwykle ważne. Poseł Kohut, no to jest jakiś wulkan po prostu, tak? Jeżeli, jeżeli się na Wezuwiusza czyta Polsko, mam takie wrażenie, że w Raciborzu mamy wulkan Kohut, bo to jest po prostu y, jakaś nieprawdopodobna energia. On dzisiaj jest tu, za chwilę będzie zupełnie gdzie indziej. No, ostatnio ta ustawa o języku śląskim to jest jakby kolejny też taki sukces. Ja też jestem bezpartyjny, się nie zapisałem, ale pomagam jakby Koalicję Obywatelską, bo uważam, że no, trzeba się zaangażować i trzeba, trzeba w tych wyborach zdecydowanie pomóc. I takie osoby jak pan poseł, no to, to po prostu gołym okiem widać, że człowiek jest w stanie e, przenieść, że tak powiem, niejedną górę i to nie tylko w Polsce, ale i w Europie.
Dziękujemy, panie prezydencie. Panie senatorze, zapraszam.
Szanowni Państwo, Łukasz Kohut to autentycznie śląski głos w Parlamencie Europejskim. I tak pomijając slogany, mamy rzeczywiście wiele do zrobienia i może inaczej, wiele do przypilnowania w Parlamencie Europejskim. To doświadczenie, ten młody człowiek już ma za sobą jedną kadencję w Parlamencie Europejskim. Jeżeli nie, przy, nie przypilnują nasi parlamentarzyści Krajowego Planu Odbudowy, jeżeli nie przypilnują przedłużenia, prolongowania tego czasu, możemy mieć na Śląsku duży problem. Takie miejsca jak Racibórz, takie miejsca, które gdzieś tam oddalone są pomimo wszystko nadal od Szlaków komunikacyjnych potrzebują tych pieniędzy, potrzebują wsparcia i potrzebują czasu. Ten czas do tej pory był zmarnowany. Ja nie będę się wyzłośliwiał e, o adwersarzach, ale zawaliliście Państwo totalnie. W związku z tym, szanowni Państwo, to śląski głos w parlamencie ma ratować również środki, przede wszystkim środki tutaj dla nas, dla Śląska, a przede wszystkim tutaj dla nas, dla Raciborza. Co jest takie cenne w tym wszystkim? To, iż jest z nami pan Jacek Wojciechowicz, człowiek, który ma niesamowite doświadczenie i niesamowitą historię swojej pracy pozostawił, pozytywną pozostawił w Warszawie, przyszedł, jest tutaj z nami, postawiliśmy, postawiliśmy na pana Jacka, na pana prezydenta dzisiaj. I to, że obaj wspieramy dzisiaj pana Łukasza Kohuta, to stawiamy na młodość, stawiamy na tych młodych ludzi, którzy już są doświadczeni, ale z drugiej strony jest ta perspektywa czasu, w której ci ludzie będą się realizowali. Zresztą, co jest takie zna, e, e, znamienite, takie e, znaczące, to o czym dzisiaj żeśmy mówili, to właśnie młodzi ludzie wprowadzili i lansowali chociażby ustawę o języku śląskim. To właśnie pan Łukasz Kohut i e, pani Monika Rosa. Ci młodzi ludzie, zresztą o nich mówiliśmy z mównic senackich, mówiliśmy w mediach. To jest znak czasu. I trzeba sobie powiedzieć jasno i wyraźnie, postawmy na tych młodych ludzi, na ludzi doświadczonych, i, a z drugiej strony doświadczonych, bo rzeczywiście pan Łukasz Kohut i to pokolenie jest w stanie w Parlamencie Europejskim nie tylko kontynuować to, co zaczęli, ale przede wszystkim tworzyć normalne wartości, które nam na Śląsku będą potrzebne, bo na nie czekają.
Bardzo dziękujemy. Czy są pytania?
Są.